Witam serdecznie wszystkich zbieraczy. Wybrałem się dzisiaj znowu na grzybki. Idę na tą moją ulubioną miejscówkę. No i popatrzcie, jakie ładne borowiki przy samej dróżce. Jeden. O! To jest... O, dwa. Myślałem, że jeden był. Patrzcie, jakie piękne. O. No i ten, o, jaki ten jest piękny. O, zobaczcie, jaki. I tam w oddali widzę jeszcze jeden. O, i mamy go. O. No i jeszcze jeden. Zaraz wam go pokażę. O, taki z ciemną głową. Zaraz podejdziemy tu wyżej. O, więcej tu ich jest. Myślałem, że tylko jeden, ale popatrzcie, jakie ładne. O, ten. O, śliczne. Tu jest kolejny. O, strasznie źle się zbiera w takich krzaczorach. Teraz wam pokażę tutaj. Zobaczcie, jaki duży borowik. Tu obok niego tego weźmiemy. O, no, piękny. Ale ten to bije wszystkie na głowę. Zobaczcie, moja ręka, a borowik. Ale oj, jaka noga gruba. No, tego to zostawimy. Idziemy dalej w kierunku mojej miejscówki. Myślę, że tu jeszcze warto popatrzeć, bo zaczęły rosnąć w takich właśnie gęstych buczkach. No i widzę, jednego widzę. Zaraz go wyrwiemy. O, i kolejny jest. To jest jeden. Piękny. Tu jest kolejna sztuka. O, dwa. No.
O, ładne. Przykryjemy. Jeszcze tutaj coś widziałem. O! Patrzcie, ile ich. Tu jeden. Tam jest. Tam są dwa. Ale zaczniemy je teraz zbierać. Najpierw tego. O. Ale ich narosło. Nie byłem tutaj chwilkę, ale... O. Piękne. Tu jeszcze jeden jest. Tego też zabierzemy. O. I tutaj te dwa. O. Jeden. I tu jest drugi. O. No. Tam dalej widzę jeszcze jednego. Chyba będę miał koszyk tutaj z tej jednej miejscówki. Dwa tu są. No. Aż piękne. Nie spodziewałem się tyle. No, idziemy dalej. Zejdziemy na moją ścieżkę i pójdziemy do góry. Oj, tam daleko widzę też jednego. <clears throat> Szkoda by zostawić go. A więcej tu ich jest. Już widzę. Jeden tutaj. O, tak. Przykryjemy. Tu jest kolejny. O. To jest taki staruszek. Ale tego chyba zostawimy. Tak, tego zostawimy. I poszukamy dalej. Tutaj jest... O, już widzę. Już widzę kolejnego, ale tego też zostawimy. Jest strasznie miękki. Teraz muszę zejść na dół po tych krzaczorach.
Zejdziemy. Oj. Strasznie źle się chodzi. Fajnie się zbiera, ale źle się tu chodzi. No, już jesteśmy na swojej ścieżce. Idziemy dalej. Do góry po te moje czerwone, ładne. Myślę, że jeszcze tu coś nazbieramy. O! I przy dróżce. <laughs> Zobaczcie, jaka gromadka. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na jednym miejscu. No, teraz będziemy wyrywać. O, jeden, jest drugi, kolejny. O, to jest jeszcze jeden. No, nie spodziewałem się tyle. No. I do góry dalej. Trzeba bardzo uważnie patrzeć, bo o, już taki staruszek, ale też go zostawimy. Tam w oddali też widzę staruszka, to zostawimy. Idziemy ciut dalej. No tu widzę takiego ładnego. Do tego weźmiemy. O, zobaczcie, jaki piękny. No, ładna sztuka. I kolejny. Kolejny tutaj. O. No i mam dwa przepiękne. Teraz idziemy dalej. No. Myślę, że nazbieram do pełna. Żoneczka się ucieszy, bo lubi sobie te grzybki tak obierać. O, jakie ładne. Jakie ładne. O, zobaczcie, świeżutkie. O, no. To jest kolejny.
Ale zobaczę tutaj, bo tu widziałem jeszcze jakiś stał. No. No i zabieramy tego. Tam w oddali widzę jeszcze jakiś. Oj. No muszę wejść po niego. O! Jest. Przy nim. O! I mamy. Dobrze, idziemy do koszyka. Oj, wnet bym tu przegapił. Popatrzcie. Jak urus był przykryty. O, i mamy go. No. I teraz możemy iść. Już prawie jesteśmy przy tych moich czerwonych. No, tu już nie ma nic widać. Ale już wchodzimy. Strasznie górzyste te tereny, ale co się nie robi dla grzybków. No. I mamy. Zobaczcie na tej mojej ścieżce. Jakie te ciemne, zobacz. Jakie piękne. Tu jest też jeden. I kolejny. I będziemy od tego najmniejszego. O! Jeden. Tego weźmiemy. O! No. Wykrywamy. I teraz te dwa. O! I mamy ładne bliźniaki. I idziemy do góry. I tutaj poszukamy teraz. Przejdę tutaj kawałek. Tu kiedyś zawsze niżej rosły, ale od pewnego czasu właśnie tu przestały rosnąć. Nie wiem dlaczego.
No i mamy. Popatrzcie tutaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sztuk na jednym miejscu. I na tym nie koniec. O, pozbieramy, pójdziemy wyżej. O, no to już ślimak zjadł, to przykryjemy, zostawimy. O, ładny. Teraz te pozbieramy, te ciemne. To jest jeden. Dwa. O, jaki ten jest gruby. To jest kolejna sztuka. O. O, ktoś tu był. Bo już papierki leżą. No, jaki piękny tutaj borowik. Popatrzcie, taki z ciemną głową. O. No. I mam go. Przepiękny. Teraz zobaczymy tutaj, czy te z tymi ciemnymi główkami zaczęły już, czy jeszcze nie. No mamy. Pierwsze są. Pierwsze są, jest pierwszy. O. No. Takie ładne. I tu są dwa. Zobaczcie, jakie przepiękne. Oj. O, no. I mamy dwa bliźniaki. No. Oj. Przykryjemy miejscówę i szukamy dalej. Wprawdzie mało tych ciemnych, ale mamy za to innych pełno. Tutaj jest jeden. O. No.
Oj, tam jest też jeszcze jeden. Tutaj ładnie się uchował. O, i mamy go. Popatrzcie. No. Przykrywamy. Zobaczymy jeszcze tu kawałek. Czy tu aby coś jeszcze zostało z borowików? Nie ma. No, jeszcze tu kawałeczek. Tu zawsze też rosły. Ale nie widzę. O, widzę z daleka. Z daleka coś tam zauważyłem. Coś widziałem. Wow. Jednego zauważyłem, a jak weszłem, to były trzy. Jeden, dwa, trzy. No to zbieramy. Raz, dwa. A tego zostawimy. Niech się tam rozsieje. Oj. Tutaj już nic nie ma. Ale już widzę. Widzę kolejną sztukę. Tu jest piękny. O. Jeden. Tu jest taki piękny. No. No to mamy prawie pełen koszyk. Teraz będziemy schodzić tutaj. No i popatrzcie. Kolejny. Jeden tutaj. O, no. Tu jeszcze jeden. O. No, naprawdę nie spodziewałem się tyle na jednym miejscu. O.
I już mamy no prawie pełen koszyk. Przez niecałe pół godziny. No, jeszcze tu trochę pochodzę. Ale podejdziemy tutaj. Jeszcze zobaczę tutaj, bo tu nie byłem. No i mamy. Zobaczcie, już chciałem schodzić tam na dół. To jest jeden. O. No. Tu jest kolejny. Dwa ładniutkie. I przejdziemy się tutaj. No, kolejny pod liśćmi stoi. O. No. No. I tutaj też jeden stoi. Nie, więcej. Myślałem, że jeden, a tu jest jeden, drugi, o, i trzeci. O, no. I teraz będziemy powoli już tu schodzić. O, koszyk zapełniony, ale widzicie, tu jest kolejny. No. I mamy już pełen koszyk. Czyli możemy wracać do domu. Jak coś, to Wam pokażę. Pozdrawiam wszystkich.